Jak się żyje w Ostrowie?
Ja pani powiem, że jestem Duda się nazywam, przepraszam, że takie nazwisko.
To ja muszę pana uściskać.
<laughs> Gratuluję pani sukcesu. A mam takie drobne pytanie, jak pani się zapatruje, powiedzmy, na waloryzację emerytur. I chodzi o kwotowe czy nie?
A co dokucza najbardziej, proszę mi powiedzieć?
No ilość, bo przecież powiedzmy najwięksi, więcej zarabiający dostaną więcej. Ale nie wiem, dlaczego to jest waloryzacja utraty zarobków, nie? Ze względu na podnoszenie cen. Jak pani...
No to jest pytanie do rządu tak naprawdę, ale ja zrobię wszystko, żeby było po państwa myśli.
Ale jakie zapatrywania?
Będę przede wszystkim, ja mówię w kampanii o tym najbardziej donośnie, żeby podstawą Polski od nowa jest zmiana prawa i o to przede wszystkim będę walczyła, bo do tego mam jako...
O kwotową, proszę się walczyć o kwotową do tych najmniej zarabiających.
Będziemy walczyć, ale to rząd.
A co jeszcze? A co dokucza jeszcze?
To rząd.
Co dokucza, tak.
Co mi dokucza, że mam tyle lat już, a zdrowie ciągle jeszcze jako tako.
A z lekarzami jak?
Dzięki. No z lekarzami ja nie mam kłopotu, chodzę dużo do lekarzy, jak w tym wieku każdy prawie.
Kolejki długie?
No ale nie mam problemu w Ostrowie z lekarzami. Chciałem się przekonać, czy pani przyszła prezydent mówi, po prostu potrafi mówić z ludźmi, bo wszędzie mówią, że niemowa, nie? No muszę zaprzeczyć, bo przecież jest bardzo sympatyczna i zna sprawy, że tak powiem, no o polityce.
O czym pan z nią rozmawiał?
Nie, ja rozmawiałem, po prostu proste pytanie zadałem, czy jest, jakie ma poglądy na temat waloryzacji emerytur dla emerytur, nie? Czy kwotowo, czy powiedzmy procentowo.
Odpowiedź zadowalająca była?
No trochę podprowadziłem, bo pewnie nie wiedziała, co pytam, <laughs> ale wszystko w porządku i jestem zadowolony.